Cześć, nazywam się Krzysztof Burzyński i pomagam sklepom zoologicznym zwiększyć jakość i ilość sprzedaży poprzez szkolenia i doradztwo. Ten cykl nagrań będzie poświęcony rekrutacji. Kolejną osobowością jest flegmatyk. Jego zaletą flegmatyka jest spokój. Zazwyczaj tam, gdzie wszyscy krzyczą, gdzie, gdzie panuje jakiś harmider, flegmatyk jest pewną oazą spokoju, którą bardzo często właśnie szukamy. Człowiek, który zachowuje zimną krew, co w wielu sytuacjach naprawdę może się przydać. Oczywiście wadą tej osoby może być pewna niejakość. Często taką osobę pytamy o zdanie i ona nie odpowiada, bo ona nie chce wchodzić w konflikty. To jest jedna z tych rzeczy. Ona jest spokojna, ale ona też nie chce wchodzić w konflikty. Stąd się bier-, biorą te różne rzeczy. Ta osoba, często myślimy, ona nie ma zdania. Ona oczywiście ma jakieś zdania, tylko po prostu je nie wyraża, bo nie chce wchodzić w konflikty z innymi. E, dlatego taka osoba jest też dobrym mediatorem. W relacji wbrew pozorom jest nastawiona na ludzi. Ona bardzo lubi ludzi, natomiast niekoniecznie lubi się zawsze odzywać, natomiast e, kiedy się od-, odzywa, to możesz zauważyć, że jest bardzo spostrzegawcza. Dostrzega rzeczy, których inni nie zauważają, ponieważ, ponieważ często działają, dużo gadają i nie zauważają pewnych drobnych, specyficznych rzeczy, które się dzieją, a ta osoba je dostrzega, ponieważ mniej działa, więcej obserwuje. To też oznacza, że bardzo często jest to po prostu inteligentna osoba, która tylko się dobrze kryje. Motywuje ją też takie pewnego rodzaju bezpieczeństwo. To jest taka osoba, którą możesz zatrudnić i ona przez dziesięć lat będzie pracować w jednym miejscu i robić ciągle tą samą czynność, ciągle to samo, ciągle to samo. Jej to nie będzie przeszkadzać, ona się będzie czuła w tym bezpieczna. Taki flegmatyk bardzo często mówi, no jakoś to będzie. Zawsze jakoś to jest. <laughs> Więc flegmatyk to jest właśnie taka oaza spokoju, która za-, zawsze gdzieś odnajduje jakiś, albo stara się odnaleźć spokój nawet w bardzo trudnych sytuacjach. To, co do niej możesz powiedzieć, to, że jesteśmy z tobą. Takiego flegmatyka możesz też d-, szczególnie do, y, zatrudnić do prac, które powodują, że dana osoba musi cierpliwie robić bardzo codziennie podobne te same czynności, na przykład wbijanie faktur, e, na przykład te sa-, to samo ciągłe mówienie ż-, pewnych rzeczy. Warto się zastanowić, gdzie masz takiego flegmatyka, do, do jakiego miejsca, e, potrzebujesz.